Cześć dziewczyny, tutaj Katarzyna z wigello kropka p l, czyli ze sklepu z perukami. Dziś modele uniwersalne, takie codzienne, na każdą okazję. Przykłady będą zarówno dla włosów siwych, blond, jak i brązowych. Zanim pokażę przykłady, najpierw wyjaśnię, co mam na myśli, mówiąc o modelach codziennych. Bo na głowie mam model Emily i uważam, że to jest model elegancki. Z podniesioną górą wygląda tak, jakbym przed chwilą wyszła od fryzjera. A modele, które Wam pokażę, są modelami codziennymi, takimi jakbyśmy sobie fryzurę rano zrobiły, elegancką, ale same i poszły w miasto. Dwa modele w kolorze blond. Model Holly. Wygodne włosy, jak widzicie, fajne, sypkie, bardzo ładnie się naturalnie układają. A ten blond ma piękne odrosty. Model Sun Disc. Odrobinę dłuższe włosy, także leciutkie z refleksami. Dwa modele w odcieniu siwoplatynowym. Model ZUZA Lace i ten model i ten kolor jest bardzo lubiany przez nasze klientki, bo on nie jest ani siwy, ani blond. I ma jeszcze rozmytą linię czoła, czyli tutaj u nasady włosów wygląda to fantastycznie. Model EVIE. Troszkę sterczący, lekko jeżyk z takim pazurem ze względu na dość mocne, ale charakterne odrosty. Przy czym oczywiście każdy model występuje w różnych kolorach włosów. To tylko przykłady. A teraz brąz. Model Lily. A na koniec model New Anna. Może troszkę za elegancki do tego zestawienia, ale postanowiłam tak na elegancko ten film zakończyć. Czepki do peruk są uniwersalne, są bardzo elastyczne, mają jeszcze regulację głowy na gumce, w związku z tym pasują praktycznie na każdy obwód głowy. Jak wspominałam, te modele i kolory to tylko przykłady, bo mamy u nas w Wigello ponad dwieście przepięknych peruk jakościowych w różnych kolorach. I jeżeli marzycie na przykład o włosach rudych, czerwonych albo bordowych, to na pewno mamy. Jeżeli szukacie dobrej gatunkowo peruki, to zapraszamy na wigello kropka p l do naszego sklepu internetowego. Możecie także do nas zadzwonić, bo z nami wszystko przez telefon można załatwić, albo nas w Poznaniu odwiedzić osobiście, ale proszę, aby każdą wizytę wcześniej umówić telefonicznie. Prezentowane przeze mnie modele to modele medyczne do ciągłego noszenia i należy ich używać zgodnie z instrukcją dołączoną do opakowania. Do zobaczenia.